Wakacje.
Miało być spa! Spa miało być! Mamy jeszcze jakieś 600 metrów w pionie. Ja chcę do domu! <laughs> Mamo! Znajdź mi innego męża! <laughs> Mamo!
O, rozejrzyjmy się za alternatywami. No nie. Nie pozostało ci dużo. Jak to się stało, że my się tu znaleźliśmy?
Trzeba było ktoś tę trasę narysował.
Dzień bez roweru.
Czy jeszcze jakieś głupie pomysły na ten wyjazd?
Na dzisiaj nie.
Ja sobie cały czas nagrywam, że nie, nigdy więcej. Ja i tak ląduję potem <laughs> z wami. Maciek! Maciek!
No to tu spędzisz wakacje. Nienawidzę tej walizki. Nienawidzę jej.
Mieliśmy iść na siłkę? No ale nie trzeba, nie trzeba.
Ilu. Ja po prostu chciałem nagrać jeden z powodów, dla których wyjeżdżamy z tego kraju. 8 zł za dwie wody. Jak żyć?
Nie ma, nie ma nic, a potem jest domek.
Jesteś u celu. Aha, no to jesteśmy. Do końca nie wiem, gdzie jesteśmy, ale już mi się tu podoba. Które to światło. Gdzie my trafiliśmy? <laughs> O nie! Trumny! Ocena 10 na 10 na Booking.com prawie.
Kierownica jest pojebany system, no. Trzeba odpiąć kierownicę.
No.
Ta, tylko ty. Zrobię zaraz. Zrobię ci bloga, słuchaj.
Tak, także od Ewoka już nic nie dostaniemy nigdy.
Nic, nic. Stoi, to jest jedyna jej zaleta, że stoi, nie wywraca się. Jezus. Mówię, jak to jest jak zjazd dworaczków. Nie pomagajcie, nie pomagajcie.
Polecam Tule.
Komfortowo.
Miało być niżej.
Ale tu mnie pani pokierowała. No tak, tego nie przewidzieliśmy.
Nie, dobra, tego nie.
Nie, w pionie coś małego.
Tutaj jedzie z Vivaro. Trzymaj. Spróbujesz wbić ten trzpień tutaj w środek.
No nie, bo tam są zakola.
Nie wejdzie, nie wejdzie.
Ono się tam nie zmieści, nie mieści się.
Nie, ale
Nie, nie będzie można zostawić.
Wśród tylu samochodów świata musieliśmy trafić na Vivaro.
Wolne!
Gdzieś tu zaparkował.
Tak wyszło.
No, jak jest?
Pod górkę. Najgorsze 6 kilometrów za nami, prawda? Oddaję wszystkie kudosy za trenażer. To są wszystkie.
Ty czemu jedziesz 2 na godzinę?
Bo gorąco.
Czekam na to.
Jeszcze drugi rękaw. A potem muszę to zapakować.
Nie, autentycznie podjeżdżam to na garbienia do czapeczki i dalej nie.
O nie, to się nagrało. <laughs>
To jest genialna metoda.
No nie, nie wieje. To pewnie kosztuje milion.
No nie ma cen, czyli będzie dużo.
A, chwila napięcia, bo wzięliśmy nie wiadomo co. Ale skoro kosztowało 8 euro, to musi być dobre. Co to jest? Piasek w czekoladzie.
Czyli taka chałwa.
Ale bez kurzu.
To piasek w czekoladzie.
Mówiłem, że piasek. No, musisz teraz sobie jeść.
A jak ty to zrobiłeś, że zrobił?
Przepraszam, czemu pani tak wolno jeździ? No nie, spotkaliśmy sąsiadów z Warszawy.
Kurna! Wy też tutaj? No co wy tu robicie?
A, warto było dla tego widoku. No to jest ładnie, jak jest ładnie, a teraz nie wiadomo. Warto było wjeżdżać dla tego widoku.
Ach, te widoki.
Nie no, czemu te dziury na Nie wjeżdżają.
Ale jeździsz dzielnie na rowerze.
No.
Nie, ale nie jest stromo w ogóle. O kurwa. O kurwa, ale to igliwie jebane. Może jak na przełaju.
O, ale idzie jak burza.
Ale...
Człowiek burza.
Ale się zbombi na końcu.
Ale tu jest ładnie. Ale mamy ładne widoki. Czy się właśnie ucieszyłaś z tego, że jest chłodniej?
Tak. Jeszcze mogłoby popadać.
Śniegiem. No nie wiem co teraz. Nie, i małe ponczusie. Sam cukier. Bollos fritos naranja. 25% tłuszczu. No bo tu jest ta droga, co nią mieliśmy jechać przed chwilą. Piękna nawierzchnia.
Ja jestem przełajowcem.
Kameruj, kameruj, to się Płytka wyobraźnia.
Nie, chłopaki. A sikamy do basenu?
Ja już sikałem.
Producenci pokrowców jej nienawidzą. A czemu prowadzisz rower?
To jest 20%.
No, także tak, tam nie ma obręczy. Tu nie ma klocka. Klocki Mavica, polecam.
Waleń of Tears.
To jest Dolina Łez. Czy ma pani pomysł czemu? Nie, widzę, że nie. Uwaga, wóz transmisyjny. Wóz transmisyjny.
Ja to na koma lecę,
A, przepraszam, ale to ja nagram tego koma, jak go robisz.
Basta. No nie, już więcej nie ma.
O, rozpędź się, rozpędź się, rozpędź się. Czemu tak od bandy do bandy?
Piękny kolarski gest tutaj. No nie mam picia.
Nie, ale wakacje są spoko.
Zapach koziej kubki.
Powiedziałbym, że tęsknię za śniegiem, ale jak to będę oglądał za miesiąc, to i tak w to nie uwierzę.
Ale tam jest trochę śniegu.
Nie, w chłodnicy musi być woda, musi być płyn chłodzący. Gdzie to się otwiera? No tak, że wysechł. O fuck, ile miałeś wody, można to było na 6 podzielić jeszcze. Fajnie, jedźmy. Wakacje są, nie? Dzisiaj mamy reggae, jutro ciężko. Obiad dla ubogich.
Jest to gorąca bułka.
To jest bułka smarowana nożem.
O, jak dobrze.
Ale masz piękne Mikołajki. A chłopaki też mają piękne Mikołajki. Garmin to pokazuje, że za 9 godzin powinniśmy być w domu, bez przystanków. No akurat przed zmrokiem. No, także zgodnie z przewidywaniami zdążyliśmy przed zmrokiem.
Tak, tak, bardzo dobrze.
Bardzo jest dobrze. Jest ciepło, jasno. Spokojnie, mam kask. Jesteśmy bezpieczni w kaskach.
Buty dobre, dobra przyczepność. Raki praktycznie to są.
Ja tylko chciałem zauważyć, że jeśli to zdjęcie się nie pokaże na okładce szosy, to będzie nam bardzo przykro. Szczególnie jak Piotrek spadnie. Liczę na twój błąd.
Może pan nie zabrać?
O, loser. O, może zginie. Nie, nie zginął.
A jak się nazywa telefon w kształcie penisa?
Jak?
Stafon. To jest pana Strasburgera ostatni suchar.
O, tam jedziemy. Nie wiem, czy to widać, ale tam. Tam. Ale.
Ten do 170!
Ile taka pomarańcza? Ja się wiem. To jest najlepsza pomarańcza świata.
Nie no, ale jest wyśmienita.
Że nie jest drewniana.
Proszę pani, to jest ulica Quintany. Ty patrz, podjechał to.
Ty się obracasz, żeby powiedzieć, że da się?
Nie da się.
<laughs> No. No. Nie sapię, bo lubię. <laughs> Taka stylowa.
O, o. O nie, najlepszy moment dnia. Bułeczka. Bułeczka i poczuś.
Nierówna walka to jest.
Święta są, trzeba jeść.
Czym?
Bądź jedzeniem.
Jedzenie z Maćkiem. <laughs>
Jezu, wpychaj.
Nie wiem, jak to się stało, ale ja już nie mogę.
Wpychaj. Nie no, po co komu przełaj? Dobrze idzie. No, teraz będzie widać, kto ma swój rower, a kto z wypożyczalni.
To ja może po prostu sprowadzę.
Nie było aż takiego widoku.
Ło, czy to Teneryfa? Zrzuć Krzyśka, będziemy mieli na YouTube'a.
A jakby to powiedział Paweł Mielczarek? Ocie chuj.
O cię kurwa mać.
To są te wydmy, na które się cieszyłem miesiąc, że tu przyjadę. Jestem na nich po raz pierwszy. Piękne wydmy. Nic nie widzę, ale może w domu zobaczę na monitorze, jak wyglądały te wydmy. Tam jest jakaś woda, ale... Możesz wbiegać!
No, także na Gran Canaria jest strasznie nudno. Nie polecamy. Możesz zatrzymać wakacje.